Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Gangsterzy L S. Jak widzicie, Jason sobie pali szluga. Na wstępie powiem, jeżeli odcinek wam się podoba, zostawcie suba oraz lajka tam na dole, ponieważ motywuje to naszą całą ekipę do dalszego nagrywania. Zaczynam, nie przedłużam już. Miłego oglądania. No, przyszedł kolejny. Aha. Halo?
Halo.
No, co tam?
Cześć, Jason. Słuchaj, podjedź do mnie do, do domu na chwilę.
Dobra, jadę.
No, czekam.
Ja jadę. Mam ważną sprawę.
Okej.
Mój motocykl jest w garażu?
Dobra. Ta.
Dobra. O Boże, czy on siedzi w tym domu <laughs> cały, cały czas, naprawdę? Ej, otwórz drzwi! Zamknięte są.
Chodź.
O.
Cześć, cześć.
Cześć.
Chodź, chodź, chodź szybko. Mam już papiery.
Masz?
Twoje, wszystko mam, tak?
Właśnie na kogo ja się miałem powoływać?
Poczekaj chwilę. Taylor Smith. Zapisz sobie to, mówię ci.
Taylor Smith, dobra.
Wyślę ci na wiadomości.
Dobra. Dobra, dzięki.
Wysłałem. Poczekaj chwilę, pójdę po te papiery.
Dobra. No co, teczka?
Dobra, tu masz teczkę.
Dobra.
Znaczy, dałem ci to teczki, bo jakoś mi było lepiej.
Dobra. Jak...
No, słyszałem, że ciężka sytuacja jest u ciebie.
No, ciężko jest od wczoraj.
E, słuchaj, chcesz e, robotę?
No, jaką?
Chodź, pogadamy na świeżym powietrzu, ładna pogoda dzisiaj.
No dobra. To ja zostawię to tutaj, już zaraz przyjdę. Tutaj? Siadać?
Jak chcesz, to sobie usiądź.
No dobra, to nie siadam. Postoję. No co tam? Chciałeś?
No, słuchaj, wiem, że masz problemy.
No to mówiłeś przed chwilą.
Powiedzmy, no, ale poważne problemy.
No to to wiem akurat.
O, wiem, wiem, że masz dług u Michaela. No i mogę ci pomóc go spłacić w pewnym sensie.
A, a skąd ty to wiesz?
Nieważne, mogę ci go pomóc spłacić, tylko potrzebuję trochę czasu i twojego zaangażowania przede wszystkim.
No dobra, ale jak ty chcesz mi pomóc spłacić sześćset tysięcy dolarów?
Pomogę ci spłacić, powiedzmy, połowę około z tego.
Hmm, ćwierć miliona?
No, dwieście pięćdziesiąt tysięcy około.
Około? Um,
Oczywiście dolarów.
jak? Jak ty to chcesz zrobić?
No, słuchaj,
Co, napad na bank zrobimy?
są różne sposoby, ale nie, to już... Chociaż nieważne. Możemy zrobić coś ciekawego.
No, co?
Za siedem dni, sześć siedem. Odbywa się, jeszcze się dokładnie doinformuję, bo widziałem na pewnych portalach informacje. Prze-, będzie przemieszczał się transport, y, gotówki, mianowicie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
No.
No i jest szansa to ukraść.
<laughs> I co?
Ty chcesz, żebym miał napad na jakiś konwój. No w sumie nic mi nie z- pozostało innego do roboty, nie mam jak zarobić.
Będę mógł ci dać jakiegoś ziomka do pomocy, który już to ogarnia w miarę.
No zobaczymy, nie wiem, no już jakbym to zrobił sam, to by, to by było osiągnięcie, ale...
No jak się będzie, jak coś, to, to wtedy zdecydujesz sam, jeżeli o to chodzi, ale dobra, posłuchaj.
No.
Y, musiałbyś, no jak już mówiłem, potrzebuję twojego zaangażowania.
Słucham.
To będzie jechała taka opancerzona furgonetka, w niej najprawdopodobniej będzie się znajdować y, dwóch ochroniarzy.
No.
Jakieś tam grupę Z i tak dalej, wiesz o co chodzi.
No wiem.
Chodź do mnie, do domu na chwilę, coś ci pokażę.
Dobra.
Albo bardziej sprawdzę coś.
Sobie Lester to może być nasza szansa do zarobienia pieniędzy dla Michaela. E, ale powiedz mi jedno, znamy się jeden dzień, niecały, a ty mi proponujesz jakiś napad na coś.
Ej. Zabiłeś dla mnie człowieka i jesteś od Michaela, więc...
No w sumie <laughs> tak.
A Michael to mój serdeczny przyjaciel.
No a to już wiem, od kogo to wiesz.
Niekoniecznie od niego muszę to wiedzieć.
No masz taki dom, to co ja się dziwię.
Dom jak dom. Słuchaj, m, e, furgonetka y, za sześć dni będzie przemieszczać się y, z banku Paleto Bay do tak naprawdę państwowego skarbca.
No.
Mogę teraz poszukać i dać ci więcej informacji.
Możesz mi tak szczerze dać te informacje.
Informacje.
Tak.
Dam ci wszystkie informacje. Może ja ci wyślę S M S, bo będę musiał trochę więcej poszukać. Nie załatwię tego w dziesięć sekund, nie?
No dobra. Czekaj, ktoś do mnie dzwoni.
No, to...
Cześć Tomi, co tam?
No siema, słuchaj, bo mam pewną sprawę do ciebie.
Dobra.
Mógłbyś przyjechać do mnie?
No dobra, wyślij lokację.
Dobra, już.
A, do twojego domu.
No, do mojego domu, tylko że ja mam nowy, bo ja kupiłem nowy.
Eee, dobra, to wyślij lokację.
Dobra.
Dobra, ja muszę jechać, wiesz?
Na spokojnie.
To w kontakcie jest.
Wyślę ci S M S-em wszystkie informacje, jakie aktualnie zdobędę.
Dobra, to w kontakcie, jak coś.
W kontakcie.
Widzowie, mamy właśnie w tym momencie propozycję nie do odrzucenia moim zdaniem. Ciężko odmówić. Ćwierć miliona za taką akcję to nie jest napad na bank, więc cóż, może być ciężko, ale jakoś raczej damy radę. Ja patrzę, gdzie to jest. Aha, to jest tutaj <laughs> obok Lestera domu. Siema.
Cześć, siema.
Co tam?
A nie, to co u ciebie, bo cię długo w sumie nie widziałem.
No, straciłem coffee shopa, straciłem dom i spadłem na samo dno w sumie.
Uuu. O kurde. To ja sobie tak z rana wymieniam olej, tak myślałem, że w sumie do ciebie zadzwonię, bo ty to w- na biznesach to się w sumie znasz.
No, śmieszna sprawa, bo widziałeś motocykl, który tam ta stał tam?
No.
<laughs> No, to, to ja byłem w tym domu tam.
No nie gadaj.
Tak.
Ty u Lestera byłeś?
Tak.
A, to mój sąsiad, ja go dobrze znam ogólnie.
Aha.
Jakoś tak wiesz.
No dobra. No to po co w sumie do mnie zadzwoniłeś?
Słuchaj, wyjechałem ostatnio do Kanady, co nie? Zarobić sobie trochę siana.
No.
Mam, no troszeczkę na koncie, nie powiem, że nie. I no, chciałem otworzyć mechanika.
Mechanika.
No, mechanika chcę otworzyć.
A umiem się zajmować takimi motorami?
Słuchaj, ja umiem się zajmować motorami, samochodami. Cicho, Max. Umiem się zajmować wszystkim.
Dobra, to ja ci pomogę. Tylko zależy, jak mam ci pomóc.
Słuchaj, jakby znalazł mi miejsce i wiesz, coś tam, żeby ludzie po prostu przyjeżdżali do nowego salonu, coś pokombinował.
Ale to, to już masz salon, czy...
Czy jeszcze szukam miejsca, bo nie wiem dokładnie, gdzie otworzyć, nie wiem, gdzie by było najlepiej.
A to ja widziałem taki na sprzedaż jeden. Jedziesz ze mną?
Dobra, mogę pojechać.
To wsiadaj. Mój nowy motor. Chciałem sobie kupić, bo...
No właśnie widzę. Policja w tym... O, no, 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 uważaj lepiej.
Mm, uciekać im, czy nie? Nie, bo nie mam...
Nie wiem. No nie masz jak.
Nie mam twarzy zasłoniętej.
No.
Dzień dobry.
Proszę zjechać na pobocze, proszę zjechać na pobocze.
No jestem na poboczu.
Ale my już jesteśmy na poboczu.
O, tu dojechałem, to jest ten salon.
Nie wiem. A, dobra. Ty, to ja sobie oblukam go w sumie.
No zobacz.
Proszę zaparkować, panie kierowcy.
No to powodzenia z policją, ja sobie obczaję salon.
No, dzień dobry, ekipa od zatrzymania.
Co to, proszę pana, było za przekroczenie prędkości, brawurowa jazda?
Proszę pana, nowy motor się chciałem.
Proszę o okazanie y, dowodu ola- oraz prawo jazdy.
Proszę bardzo, tu.
Dowód rejestracyjny pojazdu.
Wszystko jest tam.
Dziękuję. Pan Taylor.
Tak.
Yy, dobrze, yy, niestety, ale dostaje pan mandat w wysokości dwóch tysięcy dolarów amerykańskich. Życzę panu miłego dnia
E, pan... E, pa, pan...
oraz do opłaty mandatu proszę udać się na komendę. Żegnam, do widzenia.
No, proszę pana. Nie to nie, niech się pierdzieli.
Boże, jeszcze mam do zapłacenia jakiś mandat. Nowe papiery i...
No i weź.
No to teraz będziesz mi chyba musiał dać darmową zrobienie czegoś za to, że cię tu podwiozłem.
Ta, coś ci podkręcę ten motor, wiesz jak jest.
No dobra, jest tu gdzieś jakiś...
Mamy do dyspozycji jakoś koło trzystu tysięcy dolarów.
O, tam jakiś gościu jest. Ile?
No, tyle się zarabia, człowieku, Kanada to jest bogaty kraj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan tu właścicielem?
Tak jest.
Dobra, to mi, to mi.
No, bo tutaj ja słyszałem, że on jest na sprzedaż. No, no tak.
Salon? To dobrze pan słyszał.
No to proszę pana, no.
Dobra, to, to mi chodź na chwilę. Chodź.
To pa!
No.
Ja mam coś załatwić w tym czasie, jak ty będziesz kupywał to?
Ech, nie wiem, możesz porysować samochody czy coś. Żeby po prostu była klientela na, na starcie.
No dobra, ale ty jakieś coś darmowe, jakieś pierwsza naprawa robisz, czy co?
Tak, ja zrobię coś takiego pewnie, albo tam o połowę zrobię po prostu taniej.
No dobra, to...
Wiesz, części można bardzo tanio dorwać, to nie jest problem.
To ja jadę to robić.
Proszę pana!
Dobra.
Dobra.
No.
Czy pan mi pomoże?
Myślę, że tutaj na Mirror Parku będzie dobrze, jak porysuję jakieś samochody. O, tu jest dużo samochodów. O cholera. Dobra, jakoś to muszę zrobić. Rysuję tu. O! O! Rysuję. Tu ludzie chodzą normalnie, to przypał może być, ale... Nie widzą mojej twarzy. Dobra. O cholera, dobra. Ja uciekam. Co ty pisałeś z tym Dodge'em?
No słuchaj, zobacz, co mi się z tym Dodge'em udało zrobić. On był cały rozwalony.
Tak szybko to zrobiłeś?
No stary, części zamówić lokalne to nie jest problem. Słuchaj, jak tutaj sześć i siedem litra siedzi w tym. To wyrywa totalnie na koło.
O cholera.
Jak to pójdzie na sprzedaż, to za trzysta pięćdziesiąt sprzedam.
Maxim.
Jeszcze zysk będę miał.
To, ty to, ty to potrzebujesz, czy nie?
Wiesz, ja pewnie sprzedam to auto, bo ja już wiesz, mam, mam dom...
A mógłbyś, mógłbyś, mam prośbę, mógłbyś gdzieś to przechować i ja może kiedyś to kupię, bo mi się podoba strasznie takie auto.
No, to jest jednak Reda i to jest limitowana sztuka.
A to... To bym musiał mieć pieniądze. A ciężko u mnie na razie z pieniędzmi, ale chciałbym takie coś.
Wiesz, mogę ci po taniości niby sprzedać, zobacz jak to chodzi.
A za ile?
Jak to jest warte trzysta pięćdziesiąt, mogę ci za sto trzydzieści sprzedać.
O.
Zostaw ten samochód.
Dobra, to jakbyś go przechował, jak ja będę miał pieniądze za jakiś czas, prawdopodobnie.
Ta, spoko, nie ma problemu.
Tylko to już, nie wiem, tak za miesiąc może gdzieś nawet dłużej.
Ta, spoko, ja ci przechowam ten samochód, ja mam garaż nawet.
Dobra.
Tylko że on gdzieś tam w Sandy Shores jest, ale to przejechać im parę kilometrów to nie problem.
Właśnie, dobra. E, ja muszę dziś jechać, załatwiłem ci, poskrobałem samochody tam.
Dobra.
Ja zapomniałem o czymś, muszę tam jechać.
Dobra. Spoko.
Cześć.
Ty, a właśnie, skąd ty jesteś?
E, cześć. Co, tyle wyprodukowaliście?
Nie tylko to się kręci. No ale dobra, rób co.
Tak, nowy sprzęt się spisuje.
Bardzo dobrze, lecz skończyły nam się już zapasy.
No ho, ho, kogo ja tu widzę, siema.
Cześć.
No słuchaj, wyprodukowaliśmy tyle.
Tyle, wy, tyle wyprodukowaliście?
No, skończyły się zapasy,
No.
Składniki się skończyły.
więc no, sprzęt się sprawuje bardzo dobrze. I nawet wiem, kto jeszcze ci polepszy humor bardziej.
Jason? Jason, co ty tu robisz?
E, Jimmy. Co ty?
Siema.
Siema.
Co tam?
No ja tutaj sobie, wiesz, luźno, to luźno.
Zgarnęliśmy go, bo widzieliśmy, że stoi pod no, naszym sklepem. I no, jakoś tak się złożyło, że wzięliśmy go pod nasze skrzydła.
Aha. <laughs> No.
O. No śpię tutaj, śpię i co chwilę coś w nosek wlatuje. Coś przysmażę, wiesz, jak co tam chłopaki dadzą, nie?
No,
No, a ile tu jest kilo?
piętnaście.
piętnaście.
piętnaście?
No.
Kurde.
Za ile to pójdzie?
czterdzieści pięć tysięcy?
czterdzieści pięć.
Ho, ho! Oj, oj, oj. Ale gruba sztuka.
Jak będziesz okropnie zawyżał cenę, czego oczywiście nie polecam, bo nikt nie kupi, to nawet za pięćdziesiąt pięć.
Nie no, ja zawyżać nie chcę. Chcę być dobrym sprzedawcą.
No. To średnio czterdzieści pięć koła możesz za to woła-, zawołać za te piętnaście kilo.
No i lepszym dla Santos. Aha, a, a wam ile mam dać? dziesięć tysięcy na łebka? Znaczy pięć tysięcy na łebka?
Ojciuś. No.
Po dwa i pół na łebka to tam pięć. pięć po prostu dajmy, to podzielimy sobie na pół.
pięć tysięcy?
Tak, więc będziesz czterdzieści na plus.
Huhu. No, nieźle. A macie jakiś samochód? Bo ja szczerze nie mam.
A, mam.
Ty weź mu tam tego vana czy
No do, mogę, mogę wam,
Dam mu
coś.
mogę wam dopłacić za tego
mojego pana.
Nie, no nie musisz.
vana.
Van to wiesz.
I no wy, wy w pięć dni wyproduko-,
On już tak zużyty, że my go naprawić musimy, kurde.
Nie no, ja wam dołożę, da- dziesięć tysięcy dam, bo wy taką dobrą robotę robicie. Wy w pięć dni chyba, z tego co bodajże, wyprodukowaliście...
W trzy zrobiliśmy, bo dwa dni to ostro zachlaliśmy.
A co, co, nie macie już składników?
No, już się zapasy skończyły.
E, a skąd ja mam brać... E, skąd mam załatwić dla was? Czy wy macie już jakieś sprzedawcę?
O, wiesz, ja sam nie wiem, to musiałbyś się mojego wspólnika pytać, bo to on ogarniał takie rzeczy. Ja nie, ja tylko tutaj gotuję i zajmuję się takimi rzeczami.
Aha.
Chłopaki.
Dobra. Weź tamtego Jimmy'ego pilnuj.
A ty co?
Ja to muszę jakoś zapakować.
Ty, gdzie on wlazł?
Halo?
Halo?
Co tam znowu?
Dobra. Jason.
Co?
Podjedź yy, do mnie na chatę.
Dobra, ja muszę jeszcze do Sandy zajechać, żeby motocykl wziąć swój.
Ale to nie mój problem, podjeżdżaj szybko.
No, już jadę. Daj mi chwilę.
Dobra, czekam na ciebie. Dobra, dobra.
No.
O, Jason, cześć.
Cześć.
Słuchaj, ogarnąłem te informacje.
No, co tam? Aha, dobra.
Ym,
I co tam wyszło z tego?
może zacznijmy od tego, że Furgonetka będzie jechać lewą autostradą.
No.
Znaczy przez chwilę tylko. W pewnym momencie skręci e, trochę w offroad. Znaczy w offroad. W te drogi poboczne będzie jechać przez góry. Dam ci pełną trasę, nie?
Dobra.
Więc spokojnie. E, Słuchaj, musisz e, zdobyć bomby przylepne.
No i co dalej?
I wiem, jak to zrobić.
A po co bomby? Ono w sumie głupie pytanie, jak się dostać do opancerzonej ciężarówki.
Nie zadawaj pytań, po prostu słuchaj, nie?
No, słucham.
No, więc y, bomby przylepne musisz ogarnąć.
No dobra, a skąd masz jakieś info, skąd mam to ogarnąć?
Oczywiście, że mam.
To gdzie?
Budowa.
Która?
No, wyślę ci G P S-a namiary.
No dobra, ale po co, po co w ogóle na budowie bomba?
Podjedziesz. No, czasami trzeba detonować jakieś ten, jak się wyburza coś, tak? Są takie maszyny do wyburzania, ale też trzeba czasami użyć innych rzeczy, jak ładunki wybuchowe, rozumiesz?
No dobra, a ile tych bomb mam ukraść?
No tak, nie wiem, tak z pięć bomb.
No dobra, a masz jakieś szmaty tutaj?
No, w tych pudłach coś jest po Franklinie.
Właśnie. Wiesz coś o na temat Franklina?
Taki mój... Franklin?
No, bo zaginął.
No, to mój dobry ziomek. A ty go znasz?
No ja go znam bardzo dobrze, to też mój bardzo dobry znajomy. Tylko zaginął. Nie wiadomo, co się z nim stało. Umiesz go...
Jak to zaginął?
Umiał, umiałbyś go zlokalizować jego telefon?
Jak mi podasz jego numer, to mogę zlokalizować jego telefon, ale więcej chyba nie zrobię.
No to masz na telefonie, to ci podam telefon. Masz telefon. Ja się przebieram.
No. Dobra, czekaj szybko.
Ale szmaty. No dobra, a zlokalizowałeś to? Masz ten, tą lokalizację?
Loka- lokalizację Franklina mam.
To weź mi prześlij na telefon jeszcze tą drugą.
Dobra.
A ja już pojadę. To przywieź tutaj to?
Wysłałem ci.
Przywieź tutaj ten sprzęt?
Bomby przylepne tak, zapakuj i przywieź.
Dobra.
Jak najszybciej, bo nie mamy za dużo czasu.
No, dobra, dobra. Kurde, jak się tu przekreść.
Dobra.
Dobra.
Idę do betonierki.
Nie wiem, spadłem gdzieś i ten, ale żyję. I wracam na swoją pozycję. Bez odbioru.
Dobra. O.
Zobaczcie górę.
Dobra.
Co spojrzeć, kierowniku?
Górę, górę.
Górę, dobrze, to niech ktoś pójdzie na górę, bo zajdę na dół.
Patrzę na środek.
Już ktoś jest chyba na, na środku.
Kolego.
Co kolega?
To.
To po tym piczku.
To zaskowałem. Torby, ale ciężkie.
Nie pity
Dobra, ja odkładam te ładunki na górę. Będziemy zaraz je podkładać.
Kierowniku, co ty tu robisz na górze?
Co? Patrzę.
Dobra, schodzę na dół, wiesz? Uważaj z tymi ładunkami.
To co, już podkładamy? Bo mamy dwa pięć sztuk.
Jak chcesz.
Dobra.
Ty co, ma jakiegoś gościa?
Cholera.
Skrada się tu.
To gdzie?
Czerni, tutaj, szybko, dookoła. Ucieka tu, bierz go.
Kolego, zatrzymaj się!
Cholera.
Bierz go, bierz go. Mam go, mam go! Pomóżcie mi! Wykrwawiam się!
Ała.